Witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj mamy dla Was chatkę. Zaczynajmy.
Do zmielonego sera dodajemy zimne, rozpuszczone masło. Następnie cukier puder oraz kilka kropel zapachu śmietankowego. Ucieramy, aż powstanie jednolita masa. Masę dzielimy na trzy części. Do jednej części dodajemy kakao. Herbatniki namaczamy w esencji herbacianej i układamy na folii aluminiowej. Środek herbatnika pokrywamy ciemną masą. Dwie pozostałe części będą pokryte masą białą. Wzdłuż wykładamy dżem. Ja użyłam dżemu wiśniowego, ale oczywiście możecie użyć takiego smaku, jaki Wam odpowiada. Boki herbatników składamy do środka, tak aby powstał trójkąt. Wkładamy do lodówki na kilka godzin.
Tak wygląda nasza chatka, a ja zapraszam Was standardowo do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Dziękuję, że zostaliście do końca i do usłyszenia wkrótce.